Witam Was serdecznie, Michał Tuszyński dla Fansportu. Jesteśmy w Miami, a ze mną nasza wielka mistrzyni Joanna Jędrzejczyk. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć.
Bardzo lubię ten format, bo to jest format tak naprawdę, który wy tworzycie. To wy zadajecie te pytania. Ja potem tak naprawdę mam tylko wielką przyjemność zadać te wasze pytania sportowcom. Nie przedłużam, jedziemy. Pierwsze wasze pytanie. Nigdy tych pytań wcześniej nie czytam, to jest prawda. Też lubię być zaskoczony. Jak po ostatnim pobycie w Tajlandii byłaś na treningu z Borixonem i Żabsonem? Co o nich sądzisz? Jacy są prywatnie?
Zajebiście, no Borixona ja akurat znam, Boże, z 10 lat, więcej już będzie niż 10 lat. Wtedy byłam sponsorowana przez Endorfinę 100%, dużo trzymałam się z tym towarzystwem, no i byłam na kilku koncertach. Ja się wychowałam w ogóle na rapie, także Borixona słuchałam, w ogóle bardzo miło było zobaczyć, jaką metamorfozę przeszedł Borixon, ale my się zawsze lubiliśmy, także spędziłam naprawdę miły czas z nim, z jego żoną, z przyjaciółmi. Poznałam pierwszy raz Żabsona, który jest dla mnie mega ciekawą osobą, jest młodym chłopakiem, młodym mężczyzną, z którym naprawdę można pogadać na każdy temat, jest bardzo energiczny. To jest fajne, że obaj pokochali Muay Thai, królową ringu, tak naprawdę mój sport źródłowy, także mega miło było w ogóle się spotkać na Samui, gdzie mieszkałam. To jest miejsce, które naprawdę skradło moje serce i do którego zawsze chętnie wracam, także super.
Dobra, jedziemy dalej. Już dziś o to zapytałem w rozmowie, ale dopytam w imieniu widza. Jak oceniasz galę KSW Epic i walkę Mameda z Adamkiem?
Nie oglądałam gali KSW Epic, nie oglądałam walki Mamed Adamek, ale bardzo mam nadzieję, że szybko Mamed do siebie dojdzie. Bardzo żałuję, że to się wydarzyło. Trzymałam kciuki za Mameda, chociaż to Tomasz Adamek jest moim takim idolem z dzieciństwa, gdy byłam młodszą, młodą, naprawdę małą gówniarą, ale to Mamed dla mnie był wzorem przez wiele lat do naśladowania, bo wspólnie trenowaliśmy w Arachion Olsztyn, także zawsze całym sercem będę za Mamedem.
Dobrze, któryś z naszych widzów, albo któraś pyta o to, czego najbardziej pani brakuje po zakończeniu kariery.
O. Właśnie to jest dobre pytanie, bo jak chciałam wrócić jak bliżej po zakończeniu kariery, to moja menadżer mówi: usiądź, pomyśl, za czym tęsknisz, za światłami, za fanami, za walką, za przygotowaniami, czy tęsknisz za tym ścinaniem wagi, czy tęsknisz za wypłatą. I faktycznie to ma jakby więcej składowych niż się wydaje, bo mogłam powiedzieć, tęsknisz za MMA, tęsknię za UFC, no ale to jest trochę więcej niż tylko sama walka. Jest to trudne. Ja w ogóle, słuchajcie, ta decyzja w tym oktagonie może była, nie to, że nie była przemyślana, no ale była dość spontaniczna, no bo wydarzyły się rzeczy, które powiedziałam sobie przed walką, że jeżeli się wydarzą, to kończę, chociaż ich nie planowałam. Także mega mnie korci powrót i bardzo bym chciała wrócić, ale to się nie wydarzy, no bo reflektor teraz na mnie wali.
Adrenalinę sobie gdzieś znajdę, fanów mam wspaniałych, wielu na zawsze, pieniądze zarabiam też inaczej, no jest wiele takich innych aspektów, ale muszę wam powiedzieć, że nie to, że nie jestem szczęśliwa, bo to by źle, jakby nie o mnie źle świadczyło, ale to by było kłamstwem, ale muszę się jeszcze nauczyć żyć bez tego sportu. Oczywiście jestem blisko tego sportu, blisko ludzi, zawodników, chodzę, trenuję, ale brakuje mi czegoś i nie mam tej radości, którą kiedyś sobie miałam, bo robiłam to przez 20 lat, większą połowę mojego życia i cholera jasna, cholernie za tym tęsknię, także trudno jest to do określenia, że mam takie momenty, a może wrócę, no ale no nie, powiedziałam sobie, a trzymam tak jakby się lojalnie swojej decyzji sama dla siebie.
Bardzo fajne słowa. Jedziemy dalej. Którą walkę w UFC wspomina pani najbardziej, najczęściej?
Ojejku, trudno mi to powiedzieć, no chyba będzie to pierwsza walka, chociaż każda walka, ale pierwsza walka, bo to była taka pierwsza walka, to była taka pierwsza dana mi szansa, pozwolili mi lśnić, ja po prostu lśniłam jak najjaśniejsza gwiazda i później po prostu poszłam tylko dalej i to było bardzo ważne, chociaż każda kolejna walka była tą jeszcze ważniejszą walką, no ale myślę, że też ta walka z Weili Zhang, chociaż tych walk dobrych ja miałam kilka, że tak wnosiłam je na kolejny level, chociażby rewanż z Rose Namajunas, czy walka z Jessica Andrade, ale myślę, że ta walka pierwsza z Weili Zhang, która wniosła w ogóle te żeńskie MMA jeszcze na wyższy level, to była topowa.
Ciekawe pytanie, także zresztą odnośnie Borixona. Co była mistrzyni świata sądzi o tym, że kickboxing i Muay Thai upadają? W Polsce nie ma żadnych dużych gal, a kibice wcale się tym nie interesują.
Wiesz co, ja to pamiętam, jak ja walczyłam. No jak ja walczyłam, no to tak jakby, jak ja walczyłam, gdy zaczynałam walczyć, to Muay Thai dopiero od kilku lat było na rynku w Polsce, chociaż rzeszało naprawdę setki tysięcy albo miliony ludzi na całym świecie. No ale faktycznie wtedy walczyliśmy też o tą atencję, no i nadal trzeba o nią walczyć. No myślę, że MMA bardzo dużo tej atencji zabrało, no i freakowe walki, ale no jest tych gal coraz mniej w Muay Thai, ale nadal to się dzieje, no nadal lata, myślę, że w ogóle Muay Thai w Tajlandii przeżywa renesans ze względu na to, że MMA zdobyło tak dużą popularność, no, a Muay Thai jest częścią przygotowań, także Muay Thai naprawdę cieszy się dużą popularnością na świecie. No nie zawsze jest wystarczająca ilość gal, ale tak, no tak. Ale nie upadnie Muay Thai, bo Muay Thai zawsze będzie częścią, to jest królowa ringu, no.
Tutaj jak w domu się czujesz.
Tak, tak jak w domu, tak. <laughs>
To jest fajne, rzeczywiście fajnie to widzieć. Kolejne pytanie. Widziałaś debiut Martyny Kierczyńskiej w One? Teraz zawalczy z twoją byłą rywalką, z którą kontrowersyjnie przegrałaś.
Widziałam, w ogóle fajnie, cieszę się, trzymam kciuki za Martynę. Była u mnie kiedyś na seminarium i na obozie, jest mega młodą, utalentowaną zawodniczką. Bardzo się cieszę, że taki debiut zrobiła właśnie, została dana jej szansa, ona ją wykorzystała, wzięła walkę w krótkim terminie, to wykorzystała, dostała kontrakt z One, kolejną walkę już ma za chwilę i ta dziewczyna się nie zatrzymuje, wielu zawodników właśnie się zatrzymuje, czeka na kolejne, nie, trzeba brać to, co daje nam życie, szansę i Martyna, mam nadzieję, że szybko dojdzie do walki o tytuł mistrzowski i przejdzie w przyszłości do MMA, bo czeka tam na nią też czeka ją świetna kariera, także fajnie, że dostała ten bonus, mega debiut, Martyna, bardzo się cieszę, trzymam kciuki, powodzenia. A jeżeli chodzi o Katerinę Vanderjewę, no faktycznie było to kontrowersyjne, bo dostała tam niezłe lanie w Mińsku na Białorusi, no i spowodowali, że przegrałam, a była to zemsta za to, że rok wcześniej walczyłam z jej koleżanką, o, nie pamiętam, jak miała na imię, Elena, ja ją dość też mocno zbiłam, wtedy trenowałam u Ernesto Hoosta, ja tą dziewczynę usadziłam low kickami, że ona nie mogła chodzić i ten wynik był dość kontrowersyjny, bo to było dość na dużej arenie w Mińsku. Oni wręczyli ten pas tej Alenie i ona sama mi ten pas oddała, bo ona była prawdziwą wojowniczką, ona powiedziała, ja tego nie wygrałam. Oni rok później zaprosili mnie na tą samą galę, w obronie tego tytułu, dali mi właśnie Ekaterinę, którą pokonałam raz czy dwa razy w zawodach amatorskich w Muay Thai i chcieli tak jakby mi się odegrać za to, że wtedy ja zabrałam ten pas z Białorusi i wygrałam tą walkę, no ale dali jej i widzowie po raz kolejny, fajne, fajne to było, że białoruscy kibice byli tak naprawdę za mną i wtedy wygwizdali, ale mam nadzieję, że Martyna zrobi tam niezły porządek. <laughs>
Trzymamy kciuki. Kolejne konkretne pytanie. Ngannou czy Joshua?
Oj, trzymam kciuki za Francisa, chociaż jestem olbrzymią fanką <laughs> Joshua, ale trzymam kciuki za Francisa, to jest coś niesamowitego, co on robi.
Dana White wspomina coś o gali w Polsce, a właściwie to jest pytanie, czy Dana White wspomina coś o gali w Polsce? To chyba najlepszy moment, żeby zrobić coś w naszym kraju.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem i ja myślę, że trzeba, na pewno będzie ważne zwycięstwo Mateusza Gamrota, Michała Oleksiejczuka. No na pewno UFC czeka też na powrót Janka Błachowicza, także zobaczymy.
Dobrze, zbliżając się do końca, o, to jest dobre pytanie. Volkanovski według ciebie powinien zrobić sobie dłuższą przerwę?
No i tak i nie, to jak ktoś czuje, słuchajcie, bycie mistrzem naprawdę nie jest łatwe i mam nadzieję, że podejmie mądrą decyzję taką, której będzie on potrzebował. Ja myślę, że Nie mnie oceniać, ale dużo się w środowisku mówi, że zbyt szybko wziął tą walkę po tej walce z Machaczewem, po tym nokaucie dość mocnym, że za szybko tą walkę wziął. Nie wiemy, jak się jego ciało zregenerowało. No, szybki był koniec, nie zabierając niczego Topurii, bo jest Topuria, tak? Topuria się mówi, bo jest bardzo mocnym zawodnikiem, bardzo mocno bijącym, ale no zobaczymy. Ja w ogóle Volkanovski, mówi się o nim, że naprawdę jest jednym z lepszych historii, lepszych zawodników w historii UFC i myślę, że wiele osób się z tym zgodzi, bo jest niesamowitym człowiekiem przede wszystkim. Ja go uwielbiam, trzymam za niego kciuki i wiecie co, ja wierzę, że on może wrócić do posiadania tytułu mistrzowskiego. Niech da sobie chwilę wolnego, ale też nie za dużo, nie za długo niech wraca.
A propos Topurii, bo to też kolejne pytanie jest o ten pomysł, który on rzucił, czyli gala na stadionie Realu Madryt. On by bardzo takiego eventu chciał. Martin Lewandowski powiedział na przykład, że Hiszpania nie jest na to gotowa, bo ten rynek MMA tam jest jeszcze za mały. Co ty myślisz w ogóle o takiej gali? To jest coś, co mogłoby zapełnić taki legendarny stadion jak stadion Realu?
Oczywiście, 100%. 100%. Ja myślę, że Martin Lewandowski tutaj trochę nie docenia nadal UFC <laughs> i tych 40 kilku eventów w roku i tego doświadczenia, które mają. Także no nie, myślę, że spokojnie by wyprzedali. I tu nie chodzi o samą Hiszpanię, to zjechaliby się fani z całego świata.
I ostatnie pytanie, gdzie Joanna Jędrzejczyk widzi siebie za 10 lat?
A gdzie? W fajnym czerwonym Porsche 911 <laughs> w jakiejś kolejnej edycji, ale nie tak na poważnie, no mam nadzieję, że będzie to Polska nadal, chociaż być może zamieszkam już wtedy właśnie w Tajlandii bądź gdzieś na Florydzie, a tak naprawdę nie wiem, chcę się cieszyć każdym dniem, tak jak to robię do tej pory. Często mnie ludzie pytają, skąd u mnie tyle energii, a ja staram się doceniać. To nie to, że ja cały czas chodzę uśmiechnięta, naładowana pozytywnie, bo dzisiaj chociażbym miała taką głupią sytuację w hotelu, która mnie bardzo mocno zezłościła, ale chcę po prostu cieszyć się każdym dniem i pytacie się, skąd u mnie tyle energii, czy nie chcę się zatrzymać. Słuchajcie, ja nie chcę stracić żadnego dnia mojego życia, nawet poruszając się małymi krokami, ale chcę z każdego dnia wyciągnąć coś fajnego dla siebie, coś dla kogoś, coś będzie czymś małym i dla mnie być może może być małym, ale chcę to tak mega doceniać i właśnie czerpać i nie chcę tego tracić, bo jak staniemy na tym finalnym naszym rozliczeniu w ostatnim dniu, w ostatnich godzinach, to wtedy mam wrażenie, że możemy żałować tych właśnie niewykorzystanych szans, tych przepłakanych nocy, tych kłótni, tych waśni, tych właśnie niewykonanych kroków, niewypowiedzianych słów, jeszcze raz to powtórzę, ale właśnie chcę tak mieć, że przeżyłam te życie na petardzie, tak po swojemu po prostu i tego wam życzę.
Bardzo dziękuję. Słuchajcie, ja miałem tylko przyjemność zadawać te pytania. To były wasze pytania, na które odpowiadała Joanna Jędrzejczyk. Bardzo dziękujemy za to, że znalazłaś czas, aby to zrobić. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w sobotę. Słuchajcie, na gali UFC 299.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.